Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj taka zagadka. Dzisiaj będzie zagadka dla wszystkich tych, którzy są głosicielami Królestwa w szeregach Świadków Jehowy. Wszystkich ochrzczonych, wszystkich nieochrzczonych, wszystkich tych, którzy poznają Biblię na, na kursie biblijnym, który jest prowadzony przez Świadków Jehowy na całym świecie. Więc mam do Was taką zagadkę, <clears throat> która polega na tym, że będzie pytanie i bardzo Was proszę o to, abyście odpowiedzieli mi na to pytanie bez zaglądania do jakichkolwiek ściągawek. A tą ściągawką mogą być na przykład podpowiedzi innych, coś, co jest napisane w Waszej literaturze, na Waszej stronie internetowej, czy jakkolwiek. Jak byście odpowiedzieli, gdybyście tak spotkali w służbie albo sąsiad by Was zapytał, kolega z pracy, ktoś ze szkoły, chociaż są wakacje, ale jednak może na wyjeździe też ktoś o to Was zapytać, kiedy będziecie głosili dobrą nowinę. Zapytają Was i proszę tak szczerze, odpowiedzcie sobie w myślach, w duchu, tak otwarcie na, na to pytanie w formie tak albo nie. Pytanie jest następujące. Czy Świadkowie Jehowy uważają, że tylko oni będą zbawieni? Jak byście na to pytanie odpowiedzieli? Pyta was sąsiad, ktokolwiek. Adam, czy tylko ty jako świadek Jehowy albo jako grupa, jako świadkowie Jehowy będziecie zbawieni? Jak to jest? Jak byście odpowiedzieli? Ja też się nad tym zastanawiałem. Jak ja bym odpowiedział? Ja bym odpowiedział tak, jak wy w pierwszej chwili byście na to pytanie mogli odpowiedzieć. E, tak. Tylko świadkowie Jehowy zostaną zbawieni. E, dlaczego tak mogę powiedzieć? No przecież sam, sam do niedawna jeszcze byłem świadkiem. I tak nam y, mówiono. No bo kto przeżyje Armagedon? Kto przeżyje? Tylko ci, którzy są świadkami Jehowy. No zgadza się czy nie? Teraz te nowe światła rozbłysły z pół roku temu, <clears throat> mniej więcej, ponad. I co według tych nowych świateł będzie możliwe nawet w wielkim ucisku? Nawet nieczynni i wykluczeni odstępcy też będą jeszcze mogli wrócić do organizacji. Będą mogli wrócić. Dlaczego to ma z tym związek? Bo zobaczcie, jeśli wracają w wielkim ucisku, wykluczeni, Odstępcy mogą też wrócić. To po to, żeby przeżyć, tak, ten Armagedon. Przeżyć jako świadkowie Jehowy, jako ludzie, którzy wrócili z tego złego postępowania, okazali skruchę, zostali przyłączeni i jako świadkowie Jehowy będą mogli wyjść żywo z wielkiego ucisku. No tak, nie? Ale żeby was już dłużej nie, nie trzymać w niepewności i bardzo was proszę o to, żebyście szczerze do tego podeszli, bo zobaczcie, jak wy uważacie i jak, jak jest stanowisko publiczne na stronie, waszej stronie internetowej. Waszej w sensie z tej, z której korzystacie. Bo pytanie, czy jest to wasza strona internetowa, no <clears throat> to inny materiał był w tej sprawie. Szukajcie na YouTubie oczywiście też. No i jest takie pytanie na stronie internetowej, czy Świadkowie Jehowy uważają, że tylko oni będą zbawieni? I drodzy, <clears throat> ja wam cały ten króciutki, bo to jest, zobaczcie, to jest jeden, jeden akapicik zaledwie, bardzo króciutki. Szkoda, że nie jest rozszerzony, mógłby być tak bardziej pełny ten artykuł. Można go znaleźć w zakładce o nas i najczęściej zadawane pytania. Więc pomyślcie bardzo proszę tylko, jak, jak wy wszyscy sądzicie, jak byście to powiedzieli komuś, pukając od domu do domu albo spotykając go gdziekolwiek, a, a co jest podawane na stronie internetowej. I zobaczcie, ktoś, kto czyta po raz pierwszy stronę internetową albo wchodzi, zaznajamia się z, z organizacją, yy, otrzymuje taki komunikat. Ja go przeczytam, ten akapit w całości na razie, bez żadnej przerwy. To jest odpowiedź na pytanie, przepraszam, <coughs> czy Świadkowie Jehowy uważają, że tylko oni będą zbawieni? I odpowiedź tutaj jest taka. Nie. Miliony ludzi, którzy żyli w przeszłości i nie byli świadkami Jehowy, będą mogły dostąpić zbawienia. Biblia wyjaśnia, że w obiecanym przez Boga nowym świecie nastąpi zmartwychwstanie zarówno prawych, jak i nieprawych. Poza tym wielu z obecnie żyjących może jeszcze zacząć służyć Bogu i oni również zostaną zbawieni. Oczywiście osądzanie, kto zasługuje na zbawienie, a kto nie, nie należy do nas. Prawo do takiego osądu otrzymał wyłącznie Jezus. Co wy o tym sądzicie? Czy tylko świadkowie Jehowy będą zbawieni? Co tu jest napisane? A jaka była wasza pierwsza odpowiedź?
Ta cisza to czas do namysłu też. Bo ja, drodzy, kiedy czytałem ten materiał wiele miesięcy temu, to sobie tak pomyślałem, no jak to? To skoro pierwsze, pierwsza odpowiedź, że nie, że nie tylko świadkowie Jehowy, to ja tak sobie pomyślałem, to zaraz, to, to w takim razie jeszcze przykładowo tam baptyści, zielonoświątkowcy, adwentyści, jeszcze inni, inni mogą też być zbawieni. No tak, ale tutaj nie ma dalej, nie jest to wyjaśnione właśnie w ten sposób. Chociaż z tego by wynikało, że kierunek jest taki, że miliony ludzi, którzy żyli w przeszłości i teraz uwaga, to jest chyba kluczowe, i nie byli świadkami Jehowy. Czyli to jest taka sugestia, że taka chyba cicha sugestia, tak moim zdaniem, że jednak tego zbawienia można dostąpić, no, będąc świadkiem Jehowy. Ale to jest tylko moja cicha taka sugestia. Nie wiem, jak to, jak to zrozumieć. Tutaj tak wyjaśniono ogólnie, że Biblia wyjaśnia, że w Nowym Świecie będzie zmartwychwstanie prawych i nieprawych i, i, i to się okaże z czasem, czy ktoś będzie zbawiony, czy też, czy też nie. Poza tym z, z wielu z obecnie żyjących, z obecnie żyjących yy, może zacząć służyć Bogu. A zresztą zobaczcie, tu jest napisane zacząć służyć Bogu. Tu nie jest powiedziane, że y, zacząć, y, może zacząć poznawać y, y, Biblię, oddać się Jemu w modlitwie, zostać świadkami Jehowy i w ten sposób zacząć no, służyć Bogu i wtedy będą zbawieni. Tu nawet jest taka furtka, że wielu z obecnie żyjących może jeszcze zacząć służyć Bogu. To nie jest powiedziane przyłączyć się do świadków Jehowy albo przyłączyć się do tej grupy, tej czy tamtej. Ciekawe? Pewnie tak. No i oczywiście osądzanie należy do, do, do Jezusa, jak tutaj czytamy. No i to nie należy do nas, kto zasługuje na, na, na zbawienie, a kto nie. Więc taki krótki artykuł, no można byłoby go troszeczkę rozszerzyć, tak? Ale drodzy, powiedzcie, czy, czy on nie podaje jakiejś, ja tu pozwolę sobie na prywatną taką jakby ocenę sytuacji, opinię, opinię. Czy, czy nie należałoby ten artykuł troszeczkę bardziej rozszerzyć, jeśli już? Bo jest taki no niedokładny, niedokładny, ale on jest publicznie na całym świecie przetłumaczony i właśnie ma taką, taką, a nie inną formę. Czyli Jak wnioskuję, jakaś spora część odpowiedzi na pytanie, czy Świadkowie Jehowy uważają, że tylko oni będą zbawieni, część odpowiedzi będzie taka, że tak, jak najbardziej. Tylko Świadkowie Jehowy będą zbawieni. Tylko oni przeżyją. Cała reszta, cały świat jest zły, zasługuje na jakąś karę, zagładę, Armagedon, a tylko Świadkowie Jehowy przeżyją. Tak, tak się y, mówiło, tak się do tego podchodziło y, w taki normalny, w sensie y, na porządku dziennym y, do tego, do tych spraw. Tak się mówiło w służbie, tak, tak się do tego podchodziło, tak to się wyjaśniało, a na stronie internetowej y, czy to nie jest jakaś troszeczkę sprzeczna informacja, albo troszeczkę kolidująca, albo nawet gdzieś wskazująca na jakieś inne odpowiedzi? Zakładam, że to może jest jakiś błąd e, składniowy, redakcyjny, gdzieś tam dział redakcyjny może to doprecyzuje za jakiś czas. Chociaż, drodzy, czytajcie Biblię, bo Biblia bardzo dobrze mówi, Ewangelię chociażby, co nasz Pan Jezus o tym mówił, o, o zbawieniu. Tam możemy, możecie znaleźć informacje, kiedy następuje takie zbawienie i co dzięki takiemu zbawieniu jako ludzie mamy i czy, czy potrzebujemy w przyszłości jeszcze jakiegoś innego no, zbawienia. Także temat zbawienia, jakby ja tego tematu nie dotykam. Chciałem się dzisiaj skupić tylko i wyłącznie na tym, co jest, jaka jest narracja taka powszechna w obiegu, a jaka jest narracja taka oficjalna, którą właśnie wam, drodzy, przedstawiłem. Nie chciałem, nie chciałem nikogo urazić i nie chciałem tutaj nikogo krytykować. Ja tylko po prostu, zobaczcie, zacząłem myśleć, zastanawiać się nad takimi rzeczami, co jest nam przekazywane, jak wygląda w rzeczywistości, a co tak naprawdę jeszcze mówi w tej sprawie Biblia, bo to nie jest jednoznaczne to, co powiedziałem ze sobą. To nie jest jednoznaczne, ale ja wiem, drodzy, drodzy, drodzy byli moi bracia, że dla was to jest tożsame, czyli Biblia i to, co mówi organizacja, to, co jest na stronie, w publikacjach, to jest to tożsame z Biblią. Ośmielę się powiedzieć, że nie, że są duże rozbieżności. Takie jest moje prywatne zdanie. Ale oczywiście ja nikogo do niczego nie namawiam, nikogo przecież nie mogę do czegoś zmusić, prawda? Tak jak mnie nikt do niczego nie zmusił, ja pewne rzeczy zacząłem sam badać. To, to jest tylko jedna rzecz, Z kilku, które poruszę w swoich materiałach. To była, powiedzmy, swojego rodzaju część pierwsza. Jak widzicie, drodzy, jestem przygotowany, mam, mam sprzęt, będę mógł dokładniej też coś cytować, żeby, żeby też do tego się móc precyzyjnie odnosić. Tymczasem bardzo gorąco, a dzisiaj jest bardzo gorąco, serdecznie wszystkich pozdrawiam. Trzymajcie się i bądźcie jak Berejczycy. Berejczycy, sprawdzajcie to, co jest do was e, mówione, to, co czytacie. E, nawet jeśli to, co czytacie w Biblii, też to sprawdzajcie. Sprawdzajcie z kontekstem, a nie tylko poszczególne wyrwane z kontekstu jakieś e, słowa, zdania. Ja też nie chcę się spierać e, o jakiekolwiek e, słowa czy zdania, które są e, w Biblii, w różnych przekładach. W tej chwili tak to rozumiem, tak do tego podchodzę i tak staram się wam to jakoś przekazywać. Tak ja w ten sposób też, w pewien sposób dzielę się tym, co przeczytałem, do czego doszedłem. Mam nadzieję, że to będzie wam pomocne. Serdecznie Was pozdrawiam. Trzymajcie się. Teraz uwaga, nowy trik.